Jo, siemanko, z tej strony ja, Bartolini dwa tysiące sześć. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co tam u królików, jak się mają. O, wody nie mają, będzie trzeba im nałożyć. Tutaj dostały buraka cukrowego. Tutaj mam siano. To damy im. Trawy dzisiaj dla nich nie mam, bo jest mokra. O, i już jeden siedzi w paśniku. Będę musiał im tu zrobić schodki, żeby mogły sobie wychodzić. Zobaczmy, co tutaj u samicy słychać. Niedługo będę ją puszczał. O, buraka to ona ładnie zjadła. Tak, lubisz buraka ty. Siano masz. To jeszcze damy ci buraka. Tutaj mam buraka. O. Wrzuciłem, żeby mogła sobie zjeść. Wodę ma, ale źle coś jest założone. O. Wodę ma. Zobaczmy, co u samca. Buraka masz jeszcze. Marchew tutaj masz. Tutaj masz chleb. Paszę też masz. Co, samiec? Będzie cię niedługo trzeba puścić do samicy W J S. I będziesz chyba pójdziesz na mięso, bo ja hoduję króliki z myślą o ich uboju. O, wącham je. Dobra, tutaj u samca wszystko jest dobrze. Wodę też ma. O, zobaczcie, jak tu pogryzł siatkę strasznie. To jest taki gryzoń i gryzie ciągle siatkę. Tutaj jest czarna samica. Buraka je. Chleb ma. Siana możemy jej dołożyć, bo paszę ma. To dołożymy jej tylko siano. Wczoraj mia-, mieli wszystko sprzątane króle. <clears throat> Dostała. Myślę, że za tydzień będzie filmik spuszczania samicy W J S do samca.
Jeszcze sobie popatrzymy. Sorry za jakieś krzyki, ale tu brat ma gęsi i nieraz przeszkadzają. Boją się mnie jeszcze, ale już mniej coraz. One buraka za bardzo nie chcą jeść. Tu muszę im paszy dorzucić, tylko ja im nie ładuję do paśnika, bo wszystko wysypują, więc trzeba im po trochu sypać. O, wodę to już sam uzupełnię. No, co tam maluchy? Maluchy są oczywiście na sprzedaż. Najbardziej jest ten jasno-szary przyzwyczajony do mnie. O, jaki grzeczny. Dobra, to jeszcze im nasypiemy. Tą klatkę zamknę. <clears throat> Jeszcze, jeszcze nasypiemy paszy. To muszę zamieszać. Pewnie się zapytacie, co jest w tej paszy. Tutaj jest kukurydza, owies, granulat dla króli i płatki. Yy, takie, te, no płatki to są. Już mi się kończy to. Będę musiał dokupić. Dobra, to odstawimy. Jak, jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę i suba jak możecie. I będę bardzo zadowolony. Tutaj są, tak. Bo będę musiał ich zaszczepić, bo nie chcę stracić tak jak poprzednich. Przez to, że komary ich gryzły. Dokładnie nie pamiętam, jak to nazwa. Coś na meksymatoza czy jakoś tak. Nie pamiętam. Dobra, yy, nagrałem wam taki filmik, żebyście wiedzieli, że króle są jeszcze nie sprzedane. Siedzą sobie ładnie. Dobra, na razie. Do zobaczenia, cześć.